My3miasto.pl. To wszystko między nami.
Ile lat pracujesz za barem?
Wiesz co, zacząłem swoją pierwszą taką historyjkę z barem 8 lat temu. 8 lat bez przerwy jakoś cały czas wiąże mi się moje życie z gastronomią.
Jakie są te historie? Na pewno coś się zdarzyło wielokrotnie za barem, tak? A jakieś klienci przychodzili, robili problemy?
Bardzo często tak zwana spowiedź następuje, dosyć ciekawa, po kilku głębszych potrafimy wysłuchać, tak? Ludzie nam na tyle ufają, że potrafią obarczyć nas swoimi problemami. Czego się nauczyłem? Wielu rzeczy. Tak naprawdę podejścia do ludzi. Żeby być cały czas uśmiechniętym, to jest najważniejsze, bo przez uśmiech można bardzo dużo. Swoją kulturą osobistą, wiedzą barmańską trzeba gościć swoich gości właśnie, nie klientów, przy barze z należytym szacunkiem. Być bardzo cierpliwym i umiejętnie tą cierpliwością też darzyć swoich gości. Faktem jest to, że cierpliwości uczymy się poprzez warunkowanie zachowań, tak, swoich. Czyli widzimy, jeśli gość przychodzi do baru i ma już w oczach tą tak zwaną upierdliwość lub też nieumiejętność wyznania tego, co chce, ma się problem, tak? Podejście barmana trochę się zmienia. Trzeba warunkować tak, żeby uśmiech barmana wyzwalał u nas uśmiech. I to jest największy napiwek dla nas. O. Goszczenie ludzi, którzy znajdują się przy barze, przy profesjonalnej obsłudze zawsze gwarantuje tipa. Zawsze gwarantuje tipa. Wszędzie w Polsce jest ten problem, że ludzie zostają do końca, tak zwanego na swojego końca. Jeśli spożywanie alkoholu się przekracza pewnej granicy, no to kontrola między świadomością teraz dnia, wieczoru i dnia się zatraca, więc ludzie potrafią do 10 rano się bawić. Sopot jest kurortem, więc zastrzeżenia ogólne nie pozwalają na tą zabawę. Z jednej strony może to i dobrze, tak? Ale bardzo ludzie często właśnie próbują wymusić na to, żebyśmy przeciągali imprezy. No niestety nie możemy. Gdy pojawia się u nas ktoś taki jak Edyta Herbuś, wzrost tak jak mi pomaga jej ukryć się w tłumie, więc <laughs> czy tu bracia z sławnego serialu na TVP, na M, pozdrawiamy fanów, też się wtopili, nawet przetopili w pewnym momencie.
O. Tak? Przepili się? Mroczki? Ja słyszałem, że mroczki mają samą głowę, ale to nie, tak.
Myślę, że wcześniej był dobry before, tak, ale nie wytrzymali do końca imprezy.